Siemanko mordeczki, to już jest drugi odcinek z otwierania paczek i ja będę robił to po kolejnym odcinku. Był już wcześniej odcinek, lecz wrzuciłem go na kanał. I to wszystko. A więc otwieram pierwszą paczkę i nic, trzydzieści monet, cztery do Shelly, bardzo dobrze i pen. siedem zostało. trzydzieści i może jeszcze zagramy event. trzydzieści monet Colt i Jessie. Aj, aj, aj. Brock i Frank. siedemdziesiąt Pam i Rico. Aj, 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 idzie źle. Dynamike i Barley. Dwóch moich miotaczy. Bo w tej grze to są miotacze. Monety, Colt i El Primo. Aj, nie, dobra już. Wiem, w tej paczce nic nie będzie, a więc no. Nic. I wiedziałem, trzydzieści Barley, Colt i trzy gemy. Aj, nic nie było. Że nie ma. Dobra, czyli gramy wielką grę. Bierzemy Poco, bo on się leczy. I gramy. I gramy w drużynie, gdzie jesteśmy atakującymi. Ja to tak nazywam. Ja wolę to tak nazywać. Trochę mi się laguje gra, ale przez to, że nagrywam. A, dobra. Jego trzeba tylko do rogu wziąć. Wtedy jest dobrze. Ale jestem dobry w tę grę komputerową. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Kurde, mało, mało. Mało biliśmy.
Uwielbiam te głosy. Ajaj, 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 aj. Może jeszcze show... Nie, showdown nie. Nie. Showdown nie pogramy. Może kogoś uleczyłem? Teraz by mi się przydało. Dzięki, Poco. Dobra, ale zraszowaliśmy, ale to był rush dobry. Masmui. O! Widać, że ktoś cheatuje w tej grze. Nie myślę, że wygramy. Ja to wiem. No i minutę później przegraliście i, i tak to się kończy. I, i Poco masz, ma, masz ode mnie leczenie za chwilę. Masz leczenie. Dude, dude, don't, don't touch this. I like this. Don't be asshole. No czemu się ruszasz? Nie mogłem w ciebie trafić, no. No X D, no. A to ja jestem złym healerem. Ty się źle ruszasz. Ty nie masz kocich ruchów. Patrz te kocie ruchy. Dobra, on, on już nie żyje, on już nie żyje. Udało się czy nie? Udało się? Jest! Chyba sekundę przed czasem. Udało się. Byłem najlepszym Poco. Może skrzynka? Nie. Dobra, dobijamy sobie jeszcze jedną skrzynkę na solo i kończę ten odcinek. Może nie. Shelly. Idziemy, idziemy. Solo Shelly jest dobrze. Gamerka Shelly, suszarka. A, ból, ból. Oh my god, ból. Can touch this. Ból, zostaw, zostaw, to nie twoje. Zostaw to mnie. Zostaw, zostaw mnie. Zo- A, Jezu, nie. Nie, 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 nie. Dwa bóle. Aj, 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 aj. Aj, minus, o Jezu. Gramy jeszcze raz, dopóki nie wbijemy tych piętnastu głupich. Jezu. Ojej, Colt, o G G G. Ktoś mnie oglądał, o, jestem już sławny na polskim YouTubie. Całe trzy subskrybery. Kliknijcie sub... Wali w tego dzwona, mordo!
O, o, Iris stara, Iris stara, to jest chyba tak. A, nie umiem strzelać, a, nie umiem strzelać, a, nie umiem strzelać. A, on umie strzelać. A, pół H P, on umie strzelać. No podejdź, no podejdź, no podejdź. Podejdź, no dawaj, no, no dawaj. No dawaj.
Rozbieraj się w piżamy. Dalej. Piżamy się rozbieraj.
G, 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 masz, masz low. Ból. A, i znowu on. A, i znowu on, nie, znowu nie umie strzelać. Dobra, dobiłem sobie, jeszcze nie nagrywałem tego, ale mam jeszcze dwie skrzynki, a więc szybko lecimy. piętnaście Rico i Bull. Poco, Barley i pięć klejnotów. Paweł. Dobra, a więc do następnego. Cześć.